To niezła zmiana scenerii. Miejscówka Greeza musi gdzieś tu być. Tak. Spójrz na to.
Ładny widok, prawda? To twój statek spadł do przekopu?
No, mieliśmy małe problemy techniczne.
Co, jeźdźcy chaosu?
Zaatakowali, gdy wylądowaliśmy.
Hm, dobrze, że żyjesz. Czego szukacie w tych stronach?
Starego przyjaciela. Greeza Dritusa.
Greeza? A niech mnie, znam go! Prowadzę okoliczną stajnię, nazywam się Mosey.
Jestem Cal. A to B D jeden.
<laughs> Ale uroczy z ciebie droid. <laughs>
Miło ujrzeć przyjazną twarz.
Zgadzam się. No, droga powinna być czysta, nie napotkasz kłopotów. Chyba że ich poszukasz. O, i pozdrów Domedendra, gdy będziesz w mieście. Bywa szorstka wobec obcych.
Rozumiemy. Dzięki za radę, Mosey.
Luzik!
Popatrz no.
To nie są żarty. Co to, mały?
Jakie detonatory termiczne masz przy sobie?
N dwadzieścia z rdzeniem z baradium.
Dobrze. Są znacznie mniej narażone na przedwczesną detonację.
Nieźle.
Widzę wroga!
Widzicie to? Zabić intruza! Jednostka zdemontowana.
Nie otwierają się.
Niech to będzie dla was nauczka. Jeśli ktoś wkroczy na mój teren, to go wytropię i własnoręcznie zabiję.
Dobry moment, aby rzucić okiem na sprzęt. Działa i świetnie wygląda. No dobra. Udało się. Dobrze będzie znów zobaczyć Greeza. Minęło sporo czasu. Może on wie, gdzie trafili pozostali. Cere uwięziona w przeszłości. Merrin w podróży. Starożytna historia.
Kim jest ten obcy? A nie wygląda mi na bandziora. Udawaj, że jesteś bezużyteczny. <laughs>
Spokojnie, nie szukamy kłopotów. Gdzie jest kantyna?
O, tam, przybyszu. Nie przeoczysz.
Nie, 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 nie.
Myślałeś, że możesz nas oszukać?
Czekaj! To tylko małe nieporozumienie.
Hej! Puśćcie go.
To nie wchodzi w rachubę. Ten stwór sprzedał nam bezcenny relikt. To klucz do obiektu naszych poszukiwań. Tylko że jest on fałszywy!
Byłem pewien, że to autentyk Rayvis. Słowo!
O, ja ci wierzę. Ale takich błędów jak ten nie można tolerować! Niech to będzie ostrzeżenie dla każdego, kto zadrze z jeźdźcami chaosu! Zabij go.
O nie!
Dosyć! Odejdź.
To Jedi. <laughs> Przypomnij naszemu znajomemu, <laughs> dlaczego tacy jak on powinni być martwi.
Za słaby jesteś! Ledwo mnie drasnąłeś!
Imponujące.
Kiedy znów zechcecie powalczyć, zapraszam do nas.
<laughs> A, to wielka radość móc zobaczyć jednego z was w akcji po tych wszystkich latach. Hmm. Wielki rycerzu Jedi, jeśli mnie oszczędzisz, oddalę się stąd w pokoju. Do zobaczenia.
To on doma. To on tak odważnie postawił się jeźdźcom chaosu.
Mm, w porządku, wystarczy, Targl. Targl, chodź no mi tu!
Dobrze. <laughs>
Jesteś doma?
Tak, to ja. A ciebie jak zwą? Jedi?
Jestem Cal. A to B D jeden. Byłbym bardzo wdzięczny za dyskrecję.
Hmm. Tutaj na pograniczu trzeba trzymać się razem, jeśli chce się przetrwać.
Tak jest.
Nie musiałeś pakować się w tę całą kabałę.
Nie inaczej.
Targl, cicho. Dochowamy tajemnicy. Kal. Jestem pewna, że oboje na tym skorzystamy.
Dzięki.
Jeśli gardło suche masz, do salonu szybko grasz. Jeśli konać już spragnie, trunki nie do pogardzenia. Gdy blaster w ciebie strzela, pędź tak szybko jak gazela. Pędź do salonu niczym wiatr, twój czas jest tego wart. A, potencjalny klient. Co podać?
Nic, dzięki.
Ale pomyłka.
Szukam starego przyjaciela. Cztery ręce, włochaty, wygadany.
No!
Wysoki inaczej? Możesz wyjść, staruszku, jest czysto.
Mówię ci, Monk, ci jeźdźcy chaosu wykończą to miasteczko. Nie mamy żadnej nadziei. Zero, nic, lipa, jak leci Bidi. Chwileczkę. Kal, Kalu Kestisie, chodź no tu, ty synu bagniaka. Oj, trochę cię nie widziałem, tęskniłem.
Cześć.
Niech no na ciebie spojrzę. Źle wyglądasz.
Ciebie też dobrze widzieć, Greez.
Hej, dbasz o chłopaka? Ważniejsze, dbasz o modliszkę?
A no, na ostatniej akcji mieliśmy małe komplikacje.
Jakie komplikacje?
Takie imperialne.
No tak, po co ja pytam? Te ciule ostatnio węszą też na Kobo.
Modliszka straciła żyroskop. Musisz nam pomóc w naprawie.
Jasne, czym chata bogata. Weź usiądź sobie. Słuchaj, Monk, nalej mojemu przyjacielowi coś wyjątkowego.
Napitki. Jeden śliski mąk już leci.
Witaj w salonie Pajluny, najlepszym lokalu po tej stronie Zeltrosa. <laughs>
Wiesz, twój opis jest bardzo skromny.
Proszę bardzo.
Przejęliśmy go z Monkiem od poprzedniego właściciela po... no... no...
Ciężkim przypadku zatrucia blasterem przez jeźdźców chaosu.
Znamy się już. W porządku, Greez?
A tak, jasne. <laughs> Dopóki niczego ode mnie nie chcą. Hej, co się stało na modliszce?
O, byliśmy na Coruscant. Szpiegowaliśmy dla Saw Gerrery i poszło źle. Tylko my z tego wyszliśmy. To, co robię, wydaje się bez sensu. Imperium wciąż rośnie w siłę. Wszystko się zmieniło, odkąd się rozstaliśmy.
No, ale przeżyliśmy sporo miłych chwil. Ja, ty, <laughs> kosmiczna wiedźma, Cere. Rozmawiałeś z nią ostatnio?
Merrin ciągle podróżuje, przemierza nowe miejsca i poznaje nowych ludzi.
Ja mówiłem o Cere.
Nie. Już dawno. A ty?
To jej kredyty pomogły rozkręcić to miejsce, ale jeszcze tu nie zajrzała. Jest bardzo zajęta swoim nowym projektem. Hej, Cal. Może się trochę rozluźnisz, zanim naprawimy modliszkę. Galaktyka może te parę godzin poczekać.
A, powinniśmy ruszyć, gdy tylko skończymy i...
Przygotowałem w piwnicy wolny pokój specjalnie dla ciebie. Zajrzyj tam, Cal.
No dobra. Dzięki, Greez. Tu jest kuchnia. Piwnica musi być tutaj. Wow. Greez przeszedł samego siebie. To Halixet Cere. Ciekawe, skąd się tu wziął. Mój stary strój złomiarza. Czemu Greez go zatrzymał? No wiem, trochę dziwne. Muszę się skupić.